Dzień dobry Państwu, Michał Wojcieszek, firma Yara Poland. Spotkamy się dzisiaj w ramach projektu Kalafiorowa Demo Farma. Jesteśmy obecnie na gospodarstwie u państwa Goleniów. Jak Państwo widzą, mamy wczesny okres, tak naprawdę końcówkę lutego i spotkaliśmy się dzisiaj, żeby zebrać próbki gleby do analizy, tak aby można było ułożyć tutaj program nawożeniowy w ramach właśnie tutaj kalafiorowej Demo Farmy. Jeżeli chodzi o pobieranie prób, no to jest to istotny element właściwego odżywiania roślin. Jest to podstawa, na której się opieramy, aby dostarczyć właściwych składników przez cały sezon, w którym rośliny będą tutaj wzrastały, wypuszczały róże, aż do tak naprawdę zbiorów. Jeżeli chodzi o ułożenie właściwego programu, my tutaj opieramy się na metodzie badania gleby ogrodniczej, czyli takiej, która nam wskaże dokładnie to, co znajduje się w glebie i tak naprawdę co roślina jest w stanie pobrać i wykorzystać w danym sezonie. Jeżeli chodzi o pobieranie próbek tutaj na tym kawałku ziemi, tutaj wykorzystaliśmy do tego laskę Egnera i przeszliśmy się po polu, zebraliśmy odpowiednią ilość próbek. Z reguły zalecam pobranie kilkanaście próbek z hektara. W internecie mogą Państwo znaleźć schematy pobierania, tak żeby te próbki były wiarygodnie i w miarę równomiernie pobrane, tak żeby ta próbka, którą Państwo tutaj zaniosą do laboratorium, była wiarygodna, dobrze uśredniona i żebyśmy mieli wyniki takie, które pozwolą nam właściwie tutaj ułożyć program. Jeżeli chodzi o to pole, tutaj zdecydowaliśmy się na pobranie dwóch próbek, bo jak Państwo tutaj widzą, znajdujemy się tutaj na kawałku, który jest na górce i tam w dalszej części mamy też obszar, który się podnosi i to będzie nasza jedna próbka. Natomiast drugą próbką będzie tutaj obszar znajdujący się taki ciemniejszy, znajdujący się w dołku, który z tego względu, że podczas opadów, podczas wymywania składników e, następuje tam większa akumulacja minerałów, stąd przypuszczamy, że ilość składników w tym obszarze będzie większa. Dlatego zdecydowaliśmy się tutaj na drugą próbkę, abyśmy mogli rozdzielić tak naprawdę trochę te programy nawożeniowe i zmodyfikować i dostosować, aby wzrost roślin na tym obszarze był jednorodny. E, także po pobraniu tych próbek przewozimy je do analizy, czy to będzie stacja chemiczno-rolnicza, czy jakiś instytut. Zlecamy wykonanie tych analiz. Jeżeli to jest nasze pierwsze pole, podczas, czyli pierwsza uprawa, no to dobrze było wykonać pełną analizę gleby, natomiast jeżeli to już jest kolejny rok, no to skupiamy się na tych podstawowych składnikach, czyli azot, potas, fosfor. Dodatkowo warto zrobić, szczególnie jeżeli mówimy tutaj o uprawie kalafiora, no zrobić zawartość wapnia, który też nam pomoże tutaj e, walczyć z odpowiednimi patogenami. Oczywiście P H to nas najbardziej interesuje. I myślę, że to są takie podstawowe analizy, które warto wykonywać co roku, żeby zadbać o właściwie o to pole.
I to są te elementy, które pozwolą nam właściwie dbać o nasz plon, o to, aby on był jak najlepszy i nie tylko pod względem ilościowym, ale także jakościowym. Oczywiście, jeżeli Państwo wykonali takie analizy gleby i chcieliby Państwo, aby wspomóc przy układaniu takiego planu nawozowego, zachęcamy do kontaktu z firmą Yara Poland, z naszymi przedstawicielami i wtedy, jeżeli otrzymamy takie wyniki analizy, pomagamy ułożyć program nawożeniowy, dopasowując oczywiście do Państwa pola, czyli mają Państwo indywidualne rekomendacje, dopasowując do odmian, do długości okresu wegetacji, a dodatkowo, jeżeli Państwo na przykład stosują dodatkowo nawodnienie, czy jakieś formy tutaj fertygacji, można także wykonać analizę wody, także do nas dostarczyć i wtedy pomagamy zoptymalizować parametry wody, tak żeby wykorzystywać je w jak najlepiej, w najlepszy sposób, a także ewentualnie ułożyć program fertygacyjny. Natomiast wracając do samych prób, myślę, że warto wykonywać ją co roku. Jest to nieduży koszt, kilkudziesięciu złotych, w zależności od typu czy tam ilości składników, które zbadamy. Natomiast biorąc pod uwagę zyski, jakie możemy osiągnąć tutaj, czyli dobrać właściwe dawki nawozów i to mówimy nie tylko o zwiększaniu, ale czasami też jak układaliśmy takie plany nawożeniowe, tak naprawdę redukowaliśmy ilość tych nawozów, które były podawane na polu, bo te składniki, które znajdowały się w glebie, były wystarczające. Dodatkowo możemy zmienić ten plon, zwiększyć jego ilość, poprawić jakość, więc ta wydatek kilkudziesięciu złotych tak naprawdę jest warty tego, żeby co roku go wydawać i sprawdzać to, co możemy poprawić w naszej glebie, która jest tak naprawdę podstawą do wzrostu naszych roślin. Natomiast jeżeli chodzi o wspomaganie przez firmę Yara i stosowanie naszych rozwiązań, układanie planów przez naszych doradców tutaj agronomicznych jest bezpłatne. Oczywiście będziemy tutaj Państwu polecali zastosowanie nawozów firmy Yara, takich jak Yara Mila Complex, czy Nitrabor, czy Unika Calcium, które są podstawą nawożenia tutaj posypowego, jeżeli mówimy o kalafiorze. Ale myślimy, że warto skorzystać z naszego doświadczenia, tak żeby Państwo mogli być zadowoleni z wyników w tym i w kolejnych sezonach. Spotykamy się po raz kolejny. Mamy wyniki analizy gleby, które odebraliśmy z Instytutu. Także mamy informacje na temat tego, co znajduje się w glebie. Oczywiście mamy tutaj dwa pola. Pole pierwsze podzieliliśmy na dwie próbki z tego względu, że jedna część znajdowała się w dołku, do którego były wymywane składniki z pozostałych części pola. I to pierwsze pole charakteryzuje się tym, że ma trochę zbyt niskie P H na poziomie około sześć i pół. Drugie pole, które było wcześniej wykorzystywane do uprawiania szkółki, również to P H jest nieco za niskie, w granicach około sześciu. Czyli widzimy, że odczyn tego podłoża jest no, zdecydowanie za niski, jeżeli mówimy o uprawie kalafiora i ogólnie jeżeli warzyw tutaj kapustnych. Dlatego zalecamy w tym przypadku jak najszybsze zastosowanie Kredy jako czynnika, które podniesie nam odczyn podłoża, no jednocześnie będzie źródłem dodatkowego wapnia, które roślina będzie mogła wykorzystywać w sezonie. Wiadomo też lepszy odczyn, więcej wapnia, też tutaj zapobiegamy problemom z kiłą, więc tutaj też jest dodatkowa zaleta, na którą powinniśmy zwracać uwagę. Jeżeli chodzi o rekomendacje, w przypadku takich odczynów tutaj na szybko, bo z reguły rekomendujemy stosowanie takich zabiegów jesienią, kiedy mamy więcej czasu na przereagowanie. No natomiast tutaj mamy wczesny kalafior, chcemy jak najszybciej zareagować, w związku z tym stosujemy tą kredę. Dobrze jest pamiętać, żeby była to kreda z certyfikatem, wtedy mamy gwarancję jej poprawnego działania. W przypadku pola pierwszego stosujemy dawkę pół tony na hektar, natomiast tam, gdzie to P H jest w okolicach sześciu, powinniśmy zastosować jak najszybciej tonę tej kredy, tak żeby ona miała czas tutaj zareagować. Dobrze jest pamiętać, że jeżeli stosowaliśmy obornik tutaj wiosną i został on worany, tak jak na polu numer dwa, wtedy w przypadku kredy posypujemy tylko tą kredą po wierzchu, już nie wprowadzamy w głąb gleby, żeby tutaj nam nie reagowała z obornikiem, żebyśmy nie mieli problemu tutaj ze stratami azotu. To jest taka wskazówka, o której warto tutaj pamiętać. Jeżeli chodzi o pozostałe mm, wartości tej gleby, oczywiście są one w miarę na przyzwoitym poziomie. Wiadomo, tutaj tego azotu jeszcze nie jest dużo, no ale mamy okres zimowy, tak naprawdę w tym momencie pada nam za oknem śnieg. Ta materia organiczna jeszcze się nie uruchomiła, ale w trakcie sezonu te ilości azotu, wiadomo, zostaną uwolnione, jego poziom wzrośnie, tym niemniej nawożenie azotowe będziemy również wykonywać. Potas w próbkach wyszedł na dosyć przyzwoitym poziomie. Wyjątkiem jest tutaj ta część pola pierwszego, która podlegała największym wymyciom, czyli ta górka i część w dalszej części pola. Z tych dwóch części ten potas był wymywany do tej części niższej, także tam ten poziom potasu jest na wysokim poziomie. Jeżeli chodzi o te pozostałe części, gdzie poziom potasu jest poniżej stu, tutaj rekomendujemy zastosowanie soli potasowej, ale to też jako źródło potasu, które dodatkowo dostarcza chlorków, rekomendowalibyśmy bardzo szybkie zastosowanie tej soli potasowej, tak żebyśmy potem nie mieli problemu ze wzrostem systemu korzeniowego kalafiora, więc to jest taki wyjątek, normalnie takich zabiegów nie stosujemy, natomiast tutaj ten poziom potasu jest dosyć niski i chcemy go uzupełnić. Na pozostałych tutaj obszarach taki zabieg nie będzie konieczny. Oczywiście potem przechodzimy tutaj do nawożenia przed sadzeniem. Polecamy tutaj YaraMila Complex, która jest podstawą. W naszych rekomendacjach dodatkowo to uzupełniamy nitromagiem, czyli to jest dodatkowe tutaj źródło azotu, które stosujemy przed sadzeniem. Z reguły jest to około tygodnia, kilku dni przed sadzeniem. Wiadomo, tutaj mamy formę azotonową azotu. Jest to forma szybko wymywalna, szybko przemieszczalna, dlatego stosujemy ją jak najpóźniej przed samym sadzeniem, żebyśmy nie mieli strat, szczególnie tutaj w okresie wiosennym.
W tym przypadku sadzenie kalafiora będzie się odbywało w drugiej połowie kwietnia, na początku maja, czyli dalej mogą się zdarzać te wiosenne deszcze, które mogą nam wymywać składniki, dlatego warto o tym pamiętać, żeby zabiegi tutaj nawożenia azotem saletrzanym były stosowane krótko przed sadzeniem.